Dzisiaj, moi drodzy, wymienimy klocki z przodu u mnie w Golfie 8R. Zrobiłem to na podnośniku, kurczę. No bo wiadomo, jest wygodniej, też nie lubię podnosić auta z jednej strony, tym bardziej, że ma szyberdach. Nie powinno się. Ale niestety Passat czeka na części, na malowanie, wszystko, także musimy się zadowolić lewarkiem. Jakiś tam mam. Firmę, którą wybrałem, jeżeli chodzi o klocki, jest to firma, wziąłem Textara, polecili mi go w Intercarsie. Fajnie, bo ma i na zmianę sprężynki, i śrubki, i czujniczek, wiadomo, nie? Patrzcie w ogóle, jakie wielkie. Z przodu w Golfie 8R są klocki, nie? Masakra, naprawdę kawał kloca. Także co? Działamy i wymieniamy. Na spokojnie, bez stresu, podniosłem sobie autko, odkręciłem koło safety first, więc włożyłem je pod samochód, w razie czego jakby spadło to na koło, a nie mi na nogi. Od razu wyczyściłem sobie szczęki, moi drodzy. Do tego miałem zestaw nowych śrubek, nowych sprężynek, blaszek, dlatego po prostu to wszystko wymieniłem. Potem, jak widzicie, odkręciłem śrubki, cofnąłem cylinderki, wymieniłem klocki i tak naprawdę to tyle, moi drodzy. To nie jest żadna filozofia. Każdy może to zrobić, wymienić sobie to w domu, na podjeździe, na ulicy, w garażu, więc nie ma tam nic do zepsucia. Po wymianie po prostu z drugiej strony sensoru, zużycia hamulców, kontrolka mi zniknęła, nie musiałem nic resetować. Mimo to i tak podłączyłem komputer i sprawdziłem, czy są jakiekolwiek błędy. Na szczęście nie było. No i co? Nie możemy się cieszyć na następne kilkanaście, może kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Chociaż wiem, przy mojej jeździe <laughs> raczej tak długo nie wytrzymają. Tarcze są jeszcze w porządku, więc nie musiałem je wymieniać. Mają zrobione zaledwie 30 tysięcy kilometrów, od kiedy były zakupione nowe, więc jeszcze nadają się do użytku. Nie będę ukrywał, że po raz pierwszy wymieniałem klocki w moim Golfie R z przodu. Nie było to, wiadomo, jakoś skomplikowane, tym bardziej, że mam doświadczenie, jeżeli chodzi o wymianę klocków. Dlatego poszło to dość gładko. Sugerowałem się po prostu tym, jak wszystko było włożone wcześniej, czyli te blaszki, które były dla mnie nowością, bo nie wymieniałem jeszcze hamulców z takimi blaszkami. Wymieniałem sobie po jednej, wyjąłem starą, włożyłem nową i tak naprawdę to tyle, moi drodzy.
Potem wiadomo, założyłem koło, nasmarowałem oczywiście też wszystko troszeczkę smarem, żeby lepiej chodziło, żeby się nie zapiekało. Założyłem nowe śrubki i tyle tak naprawdę, więc każdy z Was może to zrobić w domu, nie bójcie się, a jeżeli się boicie, to możecie przyjechać do Prestige Shine. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Oferujemy wszelkie usługi detailingu i warsztatowe.
No i co, moi drodzy, tak to wygląda. Wymieniałem je po raz pierwszy, więc po prostu sugerowałem się tym, jak sprężyny wcześniej były założone, bo nie robiłem takich o jeszcze. Jak widać, troszeczkę na lepszym stanie nie są moje klocki, które były na samochodzie, więc dobrze, że je wymieniłem. Tak powiem, jeszcze trochę by zostało, ale <laughs> nie ma co się wygłupiać. Zobaczcie, jakie pokruszone, przegrzane. Także no, jeszcze trochę i zaraz tarcza by nam się uszkodziła. A ja co? Idę robić drugą stronę, nie będę wam już zanudzał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Mam nadzieję, że ktoś coś z tego wyciągnie. Ja na pewno.